Oni już w ringu. Walka wieczoru, main event dzisiejszej gali, niedziela wieczór Meme Wrestling. Shrek, jaka przewaga fizyczna. Testoviron, najlepszy brzuch od lat. Kto zwycięży w tej walce wieczoru? Na czacie oczywiście pojawiły, pojawił się link do naszego Discorda, na którego oczywiście bardzo serdecznie w imieniu naszej federacji zapraszamy, w imieniu naszej społeczności. I teraz Shrek. Widzimy e, masaż stopy Testowirona, co zamierza e, zrobić Testo, jak zamierza się z tego wykaraskać. Widzimy, unika, no Shrek, to jest właśnie ta przewaga fizyczna Shreka, a jednak szybkość, ona jest po stronie, te, po stronie Testowirona. Shrek teraz próba wyrzucenia e, Testowirona poza ring. Testo, Irish Whip.
Można jak najbardziej. Jeszcze jak.
I doskonały Luther Spread w wykonaniu Testowirona.
Przegrałem specjalnie, by zdążyć na mecz Rakowa, pozdrawiam.
A widzimy, Marcin Najman wpłacił teraz e, na Federację Meme Wrestling, e, wpłacił nam tutaj pieniążki i napisał, że przegrał specjalnie, żeby zdążyć na mecz Rakowa Częstochowa. E, nie wiem, czy rzeczywiście taki mecz się odbywa. E, być może rzeczywiście tak jest. E, a teraz Shrek, shoulder tackle i Testo na deskach. Zobaczmy, jest przypięcie raz, dwa. Ale się nie udało. Serce dla chorej komentatorki. Tak, komentatorka jest chora, nie uczestniczy dzisiaj w, <clears throat> w streamie niestety. Walczy z chorobą gorączkową. Mecz się odbywa i Raków Częstochowa prowadzi jeden zero z Motorem Lublin, także wszystko jasne. I teraz widzimy kolano na twarz Shreka, który krwawi. I Testo teraz co zamierza zrobić Klejnot Nilu? Klejnot Nilu w wykonaniu Testowirona. Mamy przypięcie raz, dwa i ua, było blisko. Już byłem przekonany, że, że to było trzy. Że sędzia zdąży, ale Shrek ostatkiem sił odbił, odkopał i mecz ciągle trwa. Uff, teraz D D T w wykonaniu Testowirona. I teraz seria nieeleganckich kopnięć na kończyny Shreka. I Shrek wrzucony przez Testo do ringu.
I atak na twarz. I co robi Testo? Czyżby po raz kolejny tak on próbował po raz kolejny tutaj użyć klejnotu Nilu, swojego ciosu kończącego, ale się nie udało, bo Shrek doskonale skontrolował. I widzimy teraz Shrek wściekły, jakaż siła fizyczna, obalenie. I co się wydarzy? Shrek przejmuje teraz kontrolę nad tym meczem. Co robi Shrek? Zobaczmy teraz potężne, bagienne uderzenie w wykonaniu Shreka, przypięcie dwa, ale Testoviron odkopuje, proszę państwa. Było blisko. Było bardzo blisko i teraz wyrzuca Testowirona poza ring. I co on robi? Matko Boska, przecież te, jeżeli on wskoczy na Testowirona, on go zabije. trzysta ton Shreka, skok Krzendo, Matko Boska i teraz slam. Żebra Testowirona musiały być na pewno połamane, a być może zostały ochronione przez ten najlepszy brzuch Testo w historii. Sędzia rozpoczął liczenie i panowie muszą się spieszyć. Sędzia liczy dalej, a panowie nic sobie z tego nie robią. Testoviron w potrzasku. Osiem. Czy Testo miał przegrać? Czyżby Shrek wygrał? I koniec! Ależ sensacja! Shrek pokonał Testowirona! Ależ historia! Nikt się tego nie spodziewał. Testoviron gładko przegrywa ze Shrekiem. Shrek pokonał Testowirona.